Jo, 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 hej siemaneczko, jestem Roobsonhd, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj jesteśmy w krótkim poradniku, jak wgrać mody do Minecrafta. A zatem odpalamy sobie taką przeglądarkę Google, później wpisujemy sobie nazwę moda, ja tam na przykład Over-, Overlord mod. Wtedy wyświetla się nam taka stronka i mamy tutaj linki do wybrania i klikamy na przykład ten, bo to jest na jeden dwanaście dwa, jedna z nowszych wersji. Tak więc teraz schodzimy na dół strony i wybieramy sobie któryś, który chcemy. To jest obojętne, który. Ja kliknę na przykład ten, klikamy download, czekamy, aż się pobierze. No i dobra, jak nasz mod się już pobrał, możemy go sobie przenieść na pulpit. No tutaj już jeden miałem. Wtedy yy, włączamy Minecrafta. Czekamy, aż się uruchomi. No i dobra, jest. Teraz klikamy zaloguj. Klikamy na tą tutaj ostrzałkę po lewej. Schodzimy na ostatnią, na ostatni z tych kwadracików i klikamy na nowa paczka. I teraz mm, nazywamy sobie ją, musimy sobie ją jakoś nazwać, to ja ją nazwę nowy. Nowy, nowy, nowa paczka. Ym, ustawiamy sobie tutaj wersję. Ja dam na jeden dwanaście dwa, ponieważ wziąłem akurat taki mod. I to wszystko jest, co trzeba robić w paczce modów, nic więcej. Teraz klikamy to i szukamy naszej paczki. Ja ją zaraz znajdę, a mam. I teraz to tak, klikamy tutaj dodaj mod, znaczy to klikamy, klikamy sobie pulpit, chyba że ktoś gdzie indziej se przeniósł tego moda, to no tam gdzie się go przeniosło ogółem. Ja szukam pulpita, pulpit. I teraz szukamy sobie naszego moda. Mamy tutaj, klikamy se tak, żeby nam się za-, zaaktywował, żeby działał normalnie. Klikamy zatwierdź i graj. No i teraz nam się odpala Minecraft. Tak więc ja Wam dziękuję za oglądanie poradnika. Mam, te, na, mam nadzieję, że w czymś pomogłem. Tak więc trzymajcie się, na razie, no i cześć.